Słuchajcie, polskojęzyczny rząd przygotował właśnie projekt ustawy o szczególnych rozwiązaniach w zakresie przeciwdziałania wspierania agresji na Ukrainę oraz dbania o bezpieczeństwo narodowe. W ramach tej ustawy przewidują oni tworzenie listy zarówno podmiotów prawnych, jak i osób fizycznych, która to lista będzie stanowiła takie upoważnienie do zamrożenia wszystkich aktywów, całych pieniędzy, nieruchomości, wszystkiego, zablokowanie wszystkich ruchów. I będzie się to odbywało na podstawie uznaniowego wpisania na listę. Owszem, będą się tutaj wypowiadały pewne służby na ten temat, to będzie na jakieś ich zgłoszenie, ale tak jak wiecie, z Pegasusem u nas nie było jasno. Aspiracje rządowe i możliwości, jakie da taka ustawa, są nieograniczone, a polska konstytucja mówi też o tym, jak powinien, jak powinno to wyglądać w porządku prawnym. Więc wyobraźmy sobie czysto hipotetyczną sytuację, że jest po prostu jakaś firma albo przedsiębiorstwo, która po prostu y, przestanie istnieć, dlatego że zostanie zablokowana, zamrożona na jakiś czas. Potem się okaże być może, że było to omyłkowo albo zbyt pochopnie i jest klops. I druga rzecz, biorąc pod uwagę to, że coraz więcej osób na przykład w internecie mówi o różnych rzeczach, o których zapominają media głównego nurtu, wyobraźcie sobie czysto hipotetyczną sytuację, że na przykład któryś z moich materiałów jest uznawany za materiał szkodzący bezpieczeństwu narodowemu i na tej podstawie zostaje wpisany na taką listę i nie mogę tworzyć, bo nie mogę żyć, jestem w ogóle zablokowany, uziemiony, czy ktokolwiek z innych osób, która po prostu zrobi coś, co rząd uzna za działanie na szkodę naszego bezpieczeństwa. Jest to bardzo poważna sprawa, mam nadzieję, że dyskusje na ten temat dalej będą się toczyły i zostanie to jakoś lepiej usankcjonowane i unormowane, bo z jednej strony trzeba działać i jest potrzeba aktywnego działania i posiadania narzędzi prawnych do tego, żeby przeciwdziałać wspieraniu agresji Rosji na Ukrainę, bo to jest bardzo złe, ale z drugiej strony nie można wylać dziecka z kąpielą i nie można pozwolić na to, aby polskojęzyczna władza pozwalała sobie na przyznanie sobie narzędzia, które pozwoli im zrobić bardzo dużo. Niewygodna konkurencja, niebezpieczne osoby komentujące pewne rzeczy w internecie, pokazujące, mogą być uznane za działające albo na, za wspierające Rosję, albo za działające przeciw naszemu rządowi i bezpieczeństwu, co będzie się wiązało z tym, że zostaną wpisani na listę i wtedy kicha.